Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książek od wydawnictwa Harper Kids, Cynowy Rycerzyk i Miedziany Listek. Są to dwie kolejne książki w tej serii. Wcześniej pojawiły się Srebrny Dzwoneczek oraz Złota Gwiazdka. Te książki również są na blogu i na moim YouTubie. W lupkę wpiszcie ich tytuły, to recenzje Wam się pojawią, albo ja Wam wkleję na blogu linki do recenzji tamtych książek. Jest to seria stworzona przez panią Emilię Kiereś i ilustrowana przez panią Małgorzatę Musierowicz. Absolutnie przepiękna seria książek i bardzo się cieszę, że możemy czytać kolejne książki z nazwiskami tych dwóch pań na okładce. Cynowy Rycerzyk. Jest to opowieść o chłopcu o imieniu Staszek, który złamał nogę i czas rekonwalescencji spędza w domu wujostwa, którzy wyjechali pod opieką taty. Tęskni za mamą, za rodzeństwem, którzy nie mogli niestety z nimi tam być. No i bardzo się nudzi. Staszek ogółem jest takim trochę rozrabiaką, można by rzec, a teraz został unieruchomiony. Ale Staszek spotyka swoją dawną koleżankę i razem z nią wpadną na trop kosmitki. Staszek jest miłośnikiem obcych cywilizacji. Jest to historia, w której da się wyczuć to ciepło, tą przyjazną atmosferę, przepiękne, absolutnie fantastyczne ilustracje, które tutaj się znajdują gdzieniegdzie, tworzą razem z treścią tej książki przepiękną lekturę, której zakończenia oczywiście Wam nie zdradzę, musicie sami przeczytać. Zobaczcie, tutaj mamy Staszka z nogą w gipsie, który przeżywa niezwykłe przygody. Książka druga, Miedziany Listek, jest to opowieść o Teresce, która bardzo chciałaby mieć rodzeństwo. Czuje się samotna. Ma oczywiście koleżanki, ale po kłótni, po ostatniej kłótni z najlepszą koleżanką ma wrażenie, że już po prostu nigdy z nikim się nie zaprzyjaźni. Jest to opowieść o potrzebie bycia akceptowanym i o relacjach z najbliższymi, których każde dziecko potrzebuje. Pojawi się tutaj potwór, którego nikt inny poza Tereską nie będzie widział i to tutaj również wpłynie na tę historię baśniową, przepiękną, z cudownymi ilustracjami historię, od której nie mogłyśmy się oderwać. Cudowna książka, którą czyta się strasznie szybko, zdecydowanie za szybko, lektury takich książek mijają, ale tak to jest, jak treść wciąga, że nie chce się po prostu odłożyć jej ani na moment i nagle spostrzegamy, że jesteśmy już na końcu przygody. Tereska i Staś, dwie nowości w fantastycznej serii pani Emilii Kiereś, a więcej o nich przeczytacie na blogu, gorąco Was tam zapraszam. W opisie do filmu jest link do bloga. No i tak jak już mówiłam, na blogu będą również linki do wpisów o tych dwóch książkach, które jakiś czas temu również Wam tutaj pokazywałam. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.